Jesteśmy coraz bliżej Paschy i, i świętowania, co, co też dzisiaj liturgia nam pokazuje. I jesteśmy też w, w takim słowie, które nas wprowadza w też ogromne cierpienie naszego Mistrza Jezusa Chrystusa. Wystarczy dzisiaj przywołać kilka zdań z liturgii. Pierwsze z listu do Hebrajczyków. Chrystus z głośnym wołaniem i płaczem za swych dni doczesnych zanosił gorące prośby i błagania. Później <clears throat> i chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A w Ewangelii Jezus Chrystus mówi sam o sobie: teraz dusza moja doznała lęku. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Widzimy ogrom cierpienia i ogrom bólu w, u naszego Mistrza. A z drugiej strony Ewangelia rozpoczyna się od, od słowa: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa, które wypowiada Filip. I <clears throat> chcemy ujrzeć Jezusa i, i ujrzeć sens w tym, w tym cierpieniu, w tajemnicy tak naprawdę cierpienia. I dzisiaj przychodzi mi znowu ten obraz właśnie krzyża, do którego się zbliżamy, do którego podprowadza nas Chrystus, największej tajemnicy, a z drugiej strony największej chluby, tego, co najbardziej nas napawa lękiem. Może dlatego, że demon jakoś najbardziej zakłamał też krzyż, pokazując, że my, że my się go boimy, nie chcemy. Ale Chrystus też to przeżywał razem z nami. A, w, a z drugiej strony na krzyżu dokonuje się największe nasze uzdrowienie. Właściwie myślę napięcie, które wpro, wprowadza w, w Słowo Boże, że jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, właśnie jest, to zostanie samo. Jeżeli my zechcemy zostać w jakimś luzie swoim, jakimś zachować swoje życie, żeby nas nie zabolało, że nie zaufamy też drodze posłuszeństwa, które wprowadzi nas w cierpienie, a przez cierpienie nauczymy się posłuszeństwa, że to się zazębia. Jak, <clears throat> jak jakoś, jakieś w, w koło zębate napędza nas, rozciąga, ale myślę, osoba, która coraz bardziej daje się rozciągać na krzyżu, to jest osoba, która ma coraz, coraz większe serce, zdolne do posłuszeństwa. Osoba, która idzie i wchodzi w posłuszeństwie, w cierpienie, coraz bardziej słucha i coraz bardziej kocha.
I to się dokonuje z głośnym jękiem i, i, i lękiem. Niech to słowo dzisiaj nas też jakoś upokorzy, ale niech to słowo też podniesie nas. Niech to nie będzie jakieś upokorzenie poniżające, ale upokorzenie wywyższające. Ktoś, kto daje się jak Chrystus rozszerzać przez cierpienie, jest osobą, która coraz bardziej posłusznie kocha. Święty Józefie, Ojcze posłuszny, módl się za nami.